To jest wbrew rozumowi duchowemu, który tworzy ataraksję, równowagę na poziomie każdego bytu, jakim jest człowiek. Każdy człowiek ma instynkt samozachowawczy i każdy człowiek ma rozum duchowy, czyli potrzebę wzrastania i wychodzenia z kryzysu. I teraz, jeżeli mamy profesjonalną ingerencję, która ukierunkowana jest na dostarczenie bodźców satysfakcjonujących specjalistę, który uważa, że tą drogą, bez zgody pacjenta i bez współdziałania z pacjentem, czyli tym, który stanowi przedmiot oddziaływania, można wydostać go z kryzysu, to jest w całkowitym, prawda, nieporozumieniu myślowym, myśleniu patologicznym i dezintegracyjnym. Najpierw muszą odpowiedzieć środki i siły człowieka, które decydują o tym, czy on chce się zmienić i na ile zasoby i potencjały człowieka pozwalają mu się zmienić. Nie może być tak, że mamy do czynienia z procedurami, zasadami, które tworzą pewien wymiar homogeniczny, jednorodny w zakresie efektów dla wszystkich. To jest nieporozumienie. Ale oczywiście gorszym nieporozumieniem jest to, że uznajemy pewną skuteczność na poziomie ocen sądów i wyobrażeń tych, którzy przejmują wykonanie w tym wypadku, czy stanowienie i stosowanie kary kryminalnej. Ponieważ tą drogą ubezwłasnowalnia się tych, którzy tej zmianie podlegają.